Pięknie ptaszek śpiewa. Co to za ptak? Kos? Nie. Jakiś inny. Chodź, Fuks, nad rzekę pójdzie. Chodź, Fuksik, nad rzekę idzie. <clears throat> Cała plantacja dzikiej mięty, proszę tutaj. To wszystko jest mięta. Jak ona pięknie pachnie. Teraz urywa. No śliczna mięta. Mhm. Śliczny zapach. To pokrzywki. Dochodzimy do rzeki Wkry. Gdyby ktoś nie wiedział z Państwa, jak ta rzeka w Pomiechowie się nazywa. Lewy dopływ Narwi. Lewy czy prawy? Prawy. Oj. No i Wkra przed nami. Piesek już kąpie się. On tylko wchodzi do połowy, do brzucha. Dalej się nie zanurzy. Ciubary. To nie Ferdek, co pływał jak motorówka. A, chodzi jak bociek. No, pobiegaj teraz sobie. Skubańcu, biegaj. Bo cię kadruję tutaj. Może coś z tego będzie. No i Wkra. Piękna rzeka. Jakie tu ryby były. Są jeszcze, ale już nie.